Siemaneczko, z tej strony INOn. Na wstępie chciałbym powiedzieć, dlaczego mnie tak długo czasu nie było, może inni nie wiedzą. Dlatego też miałem operację, a raczej zabieg laserowej korekcji wzroku. Jeszcze tak do końca niezbyt widzę, także mam nadzieję, że to ustabilizuje się ten wzrok w najbliższych tutaj dniach i będę mógł odcinki nagrywać systematycznie. No niestety tutaj, pomimo tego, że totemki wyszły już jakiś czas temu, to było chyba nawet dwa, może nawet miesiąc temu, no to chciałem nagrać je, dlatego tutaj jest napisane, że nowa gra w opisie, w temacie filmu. Proszę mnie tutaj nie hejtować. Co prawda mogę się zacinać, bo z tego rytmu trochę faktycznie się wybiłem, z takiego ciągłego gadania, dlatego też chciałbym od razu z góry przeprosić, bo długo nie nagrywałem i jest mi tu trochę tak z tym trochę ciężko. Nie przedłużając, lecimy do grania w totemki. Na wstępie chciałbym powiedzieć, iż jest tutaj los za 30 zł, dlatego tych losów będzie troszeczkę mniej. I zrobiłem tak, że 11 zagramy sobie za złotówkę, 5 razy za 2 złote, 3 razy po 3 złote, 2 razy po 5 i reszta po razie. Czemu tak zrobili? Tego nie wiem, ale tutaj też za dużo nie ma co do wygrania, bo tu tam w sztabkach czy w siódemce to ta kwota jest o wiele, wiele większa. Mi się zdaje, że to mniejsze są kwoty, bo jest więcej tych, że tak powiem, głównych kwot do wygrania. Gra się bardzo, bardzo szybko, dlatego też lecimy od razu. Trochę szkoda, że tak długo to trwa, że tak powiem. Chodzi mi dokładnie o to, że zanim to spadnie i dopiero potem, o, tu coś będzie wygrane. Mamy 2 złote. Ta animacja trochę powinna być szybsza. Tutaj znowu coś mamy. O, tu jakieś rundy bonusowe. O, to tego nie miałem.
Jest złotóweczka. A nie, dwa. To nawet nie wiedziałem, że to słońce też daje wygraną. No i to właśnie tak to długo trwa, jakby komputer musiał pomyśleć, czy faktycznie wygrałem, czy nie. Przepraszam, że tutaj możecie słyszeć jakieś pukanie na filmie, ale jest godzina 10, a ktoś już kotlety tłucze. No, tak na to wychodzi. Lecimy z siódmym. Mam nadzieję, że te totemki coś dadzą. No, póki co to za dużo to tu nie dały. Jakieś dodatkowe są, ale myślałem, że jak tu będzie złotówka, że te słońce daje jakąś gwarantowaną, ale to nic właśnie nie daje. Mamy tutaj dwójkę. Aha. No i tak właśnie mamy kolejne 2 złote. Przechodzimy po 2 złote 5 razy, aż mamy zagrać. Dobrze pamiętam? Tak, 5 razy. No to lecimy. Lekko się tu poprawię, bo nie widzę.
Nie ma nic. A szkoda. Czwarty. Coś da? Nie. I ostatni. Po 2 złote. I też nie ma nic. No to lecimy po 3 złote w takim razie. O, i tu na start chociaż coś pokazali. Mamy 6 zł. Nie ma nic. I ostatni za 3 złote. O, coś może będzie. Jak są jakieś rundy bonusowe. No już myślałem, że 30 zł będzie. Szkoda. No nic, lecimy do zakładu za 5 zł. Mamy ich aż dwa, także coraz więcej pieniędzy, coraz więcej. O, ktoś tu zgarnął o północy 10 tysięcy. Też coś mamy. Mamy 5 zł i rundy bonusowe. To stawiam, że 15 wygramy. Czyżbym się pomylił? O, szkoda. Szkoda, że to nie jest równoznaczne, że te rundy bonusowe nam coś dadzą, nie? No nic, no to lecimy jeszcze raz za 5 zł. No teraz tutaj sądzę, że nic nam nie da. Chociaż no jednak się mylę w tym odcinku. Może w tych rundach bonusowych jeszcze faktycznie nam coś dorzuci. Jak na razie to tylko mieliśmy te wygrane, nie? Automatycznie na przykład tych czerwonych totemów nam nie dało. Ale lecimy za 10 zł. Czy tutaj nas coś zaskoczy? No tylko się zwraca.
Teraz raz za 20 zł. Tu nie ma nic. I gramy raz za 30. Tutaj chciałbym, żeby się chociaż zwróciło, nie? No ale czy tak będzie? Mamy rundy bonusowe. Uuu. No i proszę, mamy 60 zł. 102,50 mieliśmy, więc straciliśmy 6,50. Nie, przepraszam, 6 zł, równe 6 zł. Także nie wyszliśmy aż tak źle. Co prawda, no, w większości przypadków nam się zwracało, ale tak czy inaczej jestem zadowolony, że nie straciliśmy na przykład połowy, nie? Dlatego też dziękuję za obejrzenie materiału. Jeżeli Wam się podobał materiał, to zapraszam do zostawienia lajka, subika i napisania jakiegoś komentarza. Może być to komentarz jakiś złośliwy, krytykujący mnie. Wszystko wezmę do siebie, bo tutaj, że tak powiem, komentarze, subskrypcje to może tak nie, ale lajki i komentarze dają takiego kopa, żeby nagrywać tych materiałów więcej. No, czekamy, przynajmniej mam nadzieję, że będę nagrywał dalej, a i czekamy do następnej gry, która wyjdzie. Przynajmniej mam nadzieję, że wyjdzie. Tak jak wspominałem, totemki już były miesiąc temu. Wtedy nie mogłem niestety nagrywać, bo byłem na urlopie. Później miałem ten zabieg. I no tak wyszło, że dopiero po takim czasie nagrywam te totemki. Mam nadzieję, że nie będziecie źli. I w zasadzie to chyba byłoby na tyle. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie. Tak jak mówiłem, zostawcie lajka, jak Wam się podobało. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa pa.